Otwieram 11. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Świdwin. Witam Państwa radnych. Proszę Państwa o zalogowanie się na urządzeniach do głosowania. Witam Państwa sołtysów. Witam zaproszonych gości, wójta gminy Świdwin, pana Kazimierza Lechockiego. Witam panią sekretarz gminy Świdwin, panią Halinę Czajkowską. Witam panią Renatę Kamińską, skarbnik gminy. Witam panią Annę Pietrykę, kierownika referatu rolnego ochrony środowiska i gospodarki komunalnej Urzędu Gminy Świdwin. Witam pana Grzegorza Korola, inspektora do spraw ochrony środowiska Urzędu Gminy Świdwin oraz pana Sebastiana Basiejko, radnego Rady Powiatu, kierownika referatu oświaty, kultury, sportu i zdrowia Urzędu Gminy Świdwin. Stan radnych obecny. Nie wszyscy się jeszcze zalogowali. Dwie osoby. Jeszcze jedna osoba.
Jest już.
Obecnych 12.
Już jest.
Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Porządek obrad otrzymali Państwo w zaproszeniach na niniejszą sesję. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół wyłożony był do wglądu w biurze Rady. Do chwili obecnej uwag do protokołu nie wniesiono. Proszę o zagłosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Dziękuję bardzo. Protokół został zatwierdzony jednogłośnie. Punkt czwarty. Przyjęcie uchwały. Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie przyjęcia programu usuwania wyrobów azbestowych z terenu gminy Świdwin na lata 2008-2032. Głos oddam tutaj panu Grzegorzowi Koroli.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, Szanowni Państwo Sołtysi i zaproszeni goście. Zebraliśmy się tutaj, żeby podjąć uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie przyjęcia programu usuwania wyrobów azbestowych z terenu gminy Świdwin na lata 2008-2032 w związku ze złożonym wnioskiem do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Koszalinie na odebranie tych wyrobów azbestowych Od mieszkańców, którzy złożyli wniosek. Państwo, chciałbym tylko powiedzieć, że jest pewna zmiana tutaj w tej uchwale w stosunku do tego, co Państwo radni dostaliście. To znaczy spis treści strony zostały dostosowane, ponieważ zmieniło się to po tym, jak uchwała została przepisana do legislatora, a także w punkcie drugim ogólna charakterystyka gminy Świdwin zostały tutaj dane jeszcze uaktualnione. W zdaniu gminę zamieszkuje 5958 mieszkańców, to jest stan na 13 września, a także w tabelkach dotyczących podziału administracyjnego oraz zostały także placówki oświatowe na obecny stan wpisane. Tak, musimy podjąć taką uchwałę, dlatego że w związku z uzupełnieniami wniosku, w związku z uzupełnieniem wniosku, który złożyliśmy do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. To jest program, na którym pracujemy od 2008 roku i co roku jak składaliśmy takie wnioski, to po prostu pisaliśmy objaśnienia do Wojewódzkiego Funduszu. Niestety w tym roku poproszono nas, żeby zaktualizować ten program w stosunku do wszystkich punktów, o które się staramy o dofinansowanie na ten rok. To jest 22 wnioski zostały złożone i w tych punktach, w tabelkach inwentaryzacyjnych zostały wprowadzone zmiany. Wszystkie te punkty były tutaj uwzględnione, ale należało pozmieniać, tam jest w tabelce taka kolumna położenie. Niektórzy azbest już zdjęli, ponieważ dopuszcza Wojewódzki Fundusz taką możliwość i trzeba było wpisać literkę L, czyli że to już jest azbest luzem. Tak samo w tych tabelkach usunęliśmy, ponieważ wcześniej były imiona, nazwiska, a teraz niedopuszczalne jest coś takiego. Wojewódzki Fundusz zgodził się, żebyśmy, ponieważ bardzo mało czasu na to mamy, żebyśmy zaktualizowali tylko o te pozycje, na które się staramy o dofinansowanie. Niestety, ale na przyszły rok będziemy musieli na nowo przyjąć program i całą inwentaryzację stworzyć jeszcze raz. I w tym przyszłym programie na pewno też tą inwentaryzację będzie stanowiła załącznik do programu i wtedy nam będzie łatwiej to wszystko zmieniać.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś, pan wójt, proszę bardzo.
Może tak w kilku słowach to samo.
Moment, mikrofon.
Może tak w kilku słowach to samo, co powiedział tutaj Grzegorz. Pracujemy na programie usuwania azbestu na lata 2008-2032. Taki jest program uchwalony. Natomiast to, co dzisiaj, co jest potrzebne, to jest zmiana w tym programie tylko dla uszczegółowienia. Inwentaryzację dodatkową będziemy musieli przeprowadzić w latach następnych. Do tej pory pracowaliśmy na tym i nikt nie miał do nas o to pretensji, ale żeby azbest w tym roku został również rozliczony z tego programu, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska zażądał od nas Poprawek odpuszczając, bo już były zakusy ku temu, żebyśmy przed rozliczeniem przeprowadzili inwentaryzację, co nie jest możliwe zrobienie tego w ciągu 2 tygodni czy 3, dlatego tylko naniesienie poprawek, natomiast już na przyszły rok, jeżeli będziemy się starali o zwrot środków z tego funduszu, czy będziemy walczyć z azbestem, to również musi być przeprowadzona inwentaryzacja do programu, który jest uchwalony, bo to zaznaczam, że program 2008-2032, ten program jest uchwalony.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma pytania do przedstawionego projektu uchwały? Nie, przepraszam. Poproszę Panią skarbnik, sekretarz o odczytanie projektu uchwały. Za szybko.
Uchwała Rady Gminy Świdwin. Raz. Działa. Zmieniająca. Uchwała Rady Gminy Świdwin z dnia 16 września 2019 roku zmieniająca uchwałę w sprawie przyjęcia programu usuwania wyrobów azbestowych z terenu gminy Świdwin na lata 2008-2032. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Gminy Świdwin uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zmienia się treść załącznika do uchwały nr 15/112/2008 Rady Gminy Świdwin z dnia 18 września 2008 roku w sprawie przyjęcia programu usuwania wyrobów azbestowych z terenu gminy Świdwin na lata 2008-2032, który otrzymuje nowe brzmienie zgodnie z treścią załącznika do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Świdwin. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego.
Dziękuję bardzo. I teraz pytanie, czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do przedstawionych zmian do projektu uchwały i przedstawionych zmian do programu usuwania produktów azbestowych? Nie ma pytań. W takim razie proszę o zagłosowanie. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia programu usuwania wyrobów azbestowych z terenu gminy Świdwin na lata 2008-2032?
Teraz brakuje jednej osoby.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta.
Jeszcze jest 13 osób, bo doszła pani.
13. To system coś... Iwona, ty zalogowałaś się?
Tak.
W takim razie zagłosuj ręcznie. Kto jesteś za?
Mhm. Bo system nie działa.
13 głosów za, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt piąty porządku obrad. Zamykam 11. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Świdwin. Dziękuję bardzo.